Bez humoru nie damy rady. Z gębą jak cmentarz o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt siedem świata nie zbawisz, to jest jasne, prawda? Teraz papież powiedział kiedyś, wy jesteście moją nadzieją. To było do tych, którzy byli trzydzieści lat temu, prawie, tak, czterdzieści lat temu. Teraz nie przyszli, wy jesteście teraźniejszością. Więc błagamy was i prosimy, nie dajcie się nabrać temu, co nie jest Chrystusem. Wy musicie Chrystusa przekonwertować na swój język młody, prawda? Nie taki, prawda, z przedziałkiem tutaj, z bródką w oczy skręconą, tak? To nowa szatka i serce kap, kap, kap. Nie, to nie. Ani nie Batman, ani taki poważny obrazek. Prawda, mój przyjaciel, który jest ze mną, bez niego nie ruszę. Papież Franciszek powiedział, że y, jeśli nie jesteś z Jezusem, jesteś szatanem. Trzeba wybrać Jezusa. Przepadło. Nie wszyscy w stu procentach od razu. Nie każdy w habicie tak jak ja, aha, prawda, szczęśliwie osiemdziesiąt dziewięć lat i osiem miesięcy. Życzę tego samego, lepszego głosika trochę, bo mnie się zdarłem już i tu między innymi. <laughs> Tak, i, i naprawdę Jezus, Jezus. I to, to nie jest bzdura, to nie jest dewocja żadna. Ktoś z was może był w Rzeszowie na koncercie Jednego Ducha, Jednego Serca, dzień wiecz po południu Bożego Ciała, było pięćdziesiąt tysięcy młodzieży, pięćdziesiąt tysięcy. I tak skakali jakby tutaj. I cały czas Jezus, Jezus. Zespoły, zobaczymy, jaki będzie dzisiaj, a tam na najwyższym poziomie, prawda. I prezydent miasta, i biskupi, i wszystko, i troszkę starszych, potem świeczki zapalili, takie baloniki, które się świecą na to, coś cudownego. I przejęte całkowicie te, te, te młode dusze, młode serca, prawda, Jezusem, a normalni ludzie, nie dewoci żadni, prawda. Potem wytrzymacie, jak ta pani Emma, słyszeliście, Włoszka, dziewięćdziesiąt pięć lat i przyszła na piechotę nad jezioro Garda do, do Matki Boskiej, tysiąc kilometrów na piechotę, wózek ciągnęła, czy pchała tam podstawowe rzeczy i fotografie na YouTubie są. Jestem szczęśliwa. No oczywiście babcia starsza, która ma więcej jak osiemnaście, trochę dziewięćdziesiąt pięć lat wytrwała. Tego życzę, wytrwania, kto wytrwa do końca. To, że tu jesteście, jest naszą wielką radością, nie nadzieją, a radością na dzisiaj, już, prawda? Jesteśmy z wami całym sercem, prawda? Jesteśmy tutaj wyżej na tym podium, ale święty Augustyn powiedział, dla was jestem biskupem, a z wami jestem chrześcijaninem. Z wami jesteśmy tacy sami, jesteśmy gotowi pomóc, jak potrafimy, jak coś nie tak. Nie wszystkie księża są pedofile, pamiętajcie, są porządni, między innymi, na szczęście, tak. I chcemy być przyjaciółmi, z całą chęcią z wami. Ja uczę dzieci i młodzież od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego.
To jest epoka kamienia łupanego dla was, prawda, wiadomo. Tak, i się nie daje, jeszcze nie czuję się obcy i nigdy mi nie mówią, że jest konflikt pokoleń, prawda? Oni jest zawsze blisko, razem jesteśmy na tej samej ziemi, chociaż czasem na podium. Na razie jeszcze tam raz ilu się napuści, a teraz dobrego życzę wieczoru, radości, humoru, pogody ducha i zdrowego podskakiwania zamiast fitnessu czy jakiegoś tam innego <laughs> wesela dziewczyny. Bo ja, ja, prawda, oczywiście jem dużo i dobrze, ale proszę, jaka linia, prawda, jestem skrzywiony trochę, ale pod habitem nie widać, to mamusia mówi: Jasiu, stań prosto, żeby pan doktor widział, jaki jesteś krzywy, prawda. Więc ja się ubieram, żeby nie było widać, że jestem krzywy. Więc wy poskakujcie i nie bójcie się. Proszę ojca, ojciec wspaniale trzyma. A moja pani też nie wygląda na taką, żeby się puszczała. To się obraziła, co? Ja już nie wyglądam? Która kobieta nie chce wyglądać? <laughs> Nawet już nie mówię na temat. Na razie, szczęść Boże, do miłego spędzenia tych pięknych paru dni, które nas czekają. Oddaję słuchawkę, przepraszam, nie słuchawkę, mikrofon, najważniejsze.
Brawo, ojcze Leonie, dziękujemy i cieszymy się.